Cześć, ja jestem Adrian i witajcie na moim kanale. W dzisiejszym filmie opowiemy sobie o kamerze, rozdzielczości i tym, co możemy zrobić z kamerą, czyli na przykład efekcie paralaksy i tym, że niestety niechcący możemy sobie zrobić efekt vertigo, czego zdecydowanie byśmy nie chcieli. Zacznijmy od rozdzielczości, którą możemy zmienić przy tworzeniu danego pliku. Mamy do wyboru presety, jakieś do wyboru. Te presety oczywiście możemy sobie dodać. Mamy możliwość zmiany wysokości i szerokości sceny oraz ilości klatek na sekundę. Możemy sobie zmienić nazwę tego presetu i zapisać. Oczywiście te presety, które sobie dodamy, możemy również usunąć. Ja sobie włączę scenę, którą już mam stworzoną. Nie będę tworzył nowej sceny. Jak już otworzyliśmy sobie scenę, możemy też zmienić wartość sceny, jeżeli chodzi o rozdzielczość. W tym okienku Scene, Scene Settings mamy możliwość również dodawania nowych presetów. Jak sobie wpiszemy tu jakieś wartości, mamy ten save tutaj. Oprócz tego wszystkiego, tak jak w poprzednim okienku, możemy sobie zmienić Custom Field of View, czyli pole widzenia kamery, o którym zaraz będę mówić szerzej. Bo oczywiście jak mamy tą scenę stworzoną na samym początku, ten szary prostokącik będzie nam odpowiadał za to, co dostaniemy w oknie renderu. Jak wyrenderować naszą scenę? Oczywiście powinniście już wiedzieć, File, Export, Movie i wyrenderujemy zawsze to, co będziemy mieli podpięte pod noda display, czyli wszystko, co będzie podpięte do naszego głównego kompozytu i będzie wchodzić do displaya, to będzie renderowane. Możecie sobie wybrać, co ma być renderowane. Właśnie w tym miejscu jest display. Nie polecam wybierać display all, bo możemy nie zapanować nad tym, co jest podłączone. Zawsze powinniśmy mieć porządek w Node View i zawsze powinniśmy wiedzieć, co jest do czego podpięte i ten display powinien nam renderować to, co chcemy. Tego się trzymajmy. Jeżeli mówimy o samym renderowaniu i o rozdzielczości, warto wspomnieć o tym, że czasem chcemy zrobić jakiś test jakiejś sceny, czy ta scena dobrze w renderze wygląda, ale nie chcemy czekać całej długości tego czasu na render, więc możemy na przykład ustawić sobie połowę rozdzielczości lub też jedną czwartą, jedną trzecią i tak dalej. Możemy też ustawić swoją jakąś rozdzielczość. Najważniejsze jest to, żeby trzymać się proporcji. Oczywiście program nie pozwoli nam wpisać tutaj żadnej innej wartości. Jak widać, wysokość i szerokość sceny od razu się będzie zmieniać. Oczywiście, jeżeli chcemy sobie wyrenderować jakiś krótszy kawałek, mamy do dyspozycji tutaj frames i możemy sobie wybrać, że na przykład do trzydziestej klatki chcemy, żeby coś nam się wyrenderowało, bo chcemy ten kawałek tylko sprawdzić. Ja zaznaczam tutaj zazwyczaj all, no bo chcemy całą scenę wyrenderować. Żeby dodać kamerę do naszej sceny, musimy sobie ją fizycznie dodać, na przykład z okienka Node Library. Przeciągamy sobie Favorites na przykład, mamy kamerę, przeciągam sobie tu kamerę. Oczywiście toonboom ma taką możliwość, jak klikniemy w Node View Enterem, wyskoczy nam takie fajne narzędzie, w którym możemy sobie wpisać Kamera i mamy to okienko tutaj dodane. Jak zaznaczymy sobie tego noda, no to na purpurowo nam się świeci ten prostokąt, ale jeszcze nie możemy tutaj animować. Mamy tutaj kamerę w scenie, nie możemy nią animować, ona nam tylko mówi, gdzie ona jest. Dodajmy sobie pega, klikamy sobie tego, tego noda od kamery, kontrol P naciskam u siebie i dodaje mi się peg, który jest nazwany tak samo jak to, co miałem przed chwilą kliknięte. To jest bardzo przydatnym notabene narzędziem. Chciałbym teraz pokazać Wam kilka rzeczy wewnątrz kamery, czyli klikam sobie ten żółty, żółty prostokącik i ja sobie wyciągnę go tutaj, żeby Wam pokazać, co się będzie działo. Odpalę sobie to, jak nasza scena wygląda z góry. Czyli mamy nasz obrazek, który jest tutaj płaskim obrazkiem po prostu i mamy kamerę, która patrzy na nasz obrazek tym szarym prostokątem, czyli tyle widzimy w kamerze. Mamy taką możliwość, wspomniałem wcześniej, na zmianę kąta widzenia kamery. Kliknę sobie Override Scene Field of View. Możemy sobie zmieniać teraz tą wartość, czyli kąt widzenia kamery dowolnie jak chcemy. Warto zauważyć, że nasz obiekt się zmniejsza i zwiększa. I teraz mogłyby się dziać dwie rzeczy. Moglibyśmy iść dalej lub bliżej do tego obiektu, dlatego on się zwiększa lub zmniejsza, albo po prostu zmniejszać lub zwiększać ten obiekt. Warto zauważyć, że Field of View to jest kąt widzenia kamery, czyli więcej tak naprawdę widzimy w kamerze lub mniej i dlatego ten obiekt się zmniejsza lub zwiększa. Coś, o czym warto wspomnieć, to jeżeli klikniemy sobie niechcący ten, tutaj ten bezier, tak się to nazywa, albo jak wejdziemy sobie w warstwę i gdzieś mamy już jakieś animacje zrobione, no to te beziery nam się tu potworzyły. Te beziery tworzą się dlatego, że program myśli w tym momencie, że mamy już tu jakąś animację zrobioną. Możemy nie mieć tej animacji, a dalej mamy wyszarzony ten prostokącik. Jeżeli chcielibyśmy sobie tu wpisać jakąś wartość, no to nie możemy. I warto pamiętać o tym, że jeżeli nie mamy tu żadnej animacji, a chcemy tu coś wpisać, klikamy ten trójkącik i zaznaczamy lokal. Dzięki temu mówimy programowi, że to jest jedna wartość lokalna w całym programie i nie mamy tutaj żadnej przypiętej do tego animacji. Możemy sobie z tym zrobić tak naprawdę co chcemy. Oczywiście możemy zresetować sobie ten field of view, czyli kąt widzenia kamery tak jak chcemy. Mamy tutaj ten peg i teraz zróbmy taką rzecz. Ja użyję sobie narzędzia skali z Advanced Animation Tool. Jak sobie klikniemy prawym gdzieś tu na górze Advanced Animation. Jak mamy narzędzie skali, powiększymy sobie tego pega, no to stanie nam się dokładnie to samo, co przed chwilą nam się działo przy zmianie kąta widzenia kamery Field of View wewnątrz kamery. Skaluję sobie ten obiekt narzędziem zaawansowanej animacji, tak? Advanced Animation Tool skaluje ten obiekt. Zwróćmy uwagę na to, co się stanie, jeżeli będę skalował ten obiekt za pomocą narzędzia Transform Tool. Jak teraz będę sobie skalował ten obiekt, sprawdźcie, co się dzieje z kamerą tak naprawdę. Ta kamera w tym momencie nie zmienia swojego kąta widzenia, ale przybliża się i oddala do obiektu.
I to jest ta pułapka, o której powiedziałem wcześniej, że możemy niechcący zrobić efekt vertigo dzięki temu, że będziemy skalować ten obiekt dwoma różnymi narzędziami. Sprawdźmy sobie, jakby to wyglądało w praktyce. Mam sobie naszą kamerę, tu mam klatkę kluczową na początku, klatkę kluczową na końcu. Powiedzmy, że ja sobie narzędziem Advanced Animation Tool skalą zmniejszyłem ten obiekt, ale stwierdziłem, że ja nie chcę, żeby on był zmniejszony, zapomniałem w ogóle, co zrobiłem i narzędziem Transform Tool ja sobie ten obiekt z powrotem zwiększę, czyli zwiększył nam się kąt widzenia kamery i jeszcze przybliżyliśmy ten obiekt. De facto mamy ten obiekt takiej samej wielkości na kamerze, ale to, co się dzieje z kamerą, to są dość dziwne rzeczy i stworzył nam się tak zwany efekt vertigo. Zdecydowanie nie chcemy robić efektu vertigo takiego, jaki się robi w profesjonalnej kinematografii, no bo ten efekt tutaj nam nie oddaje tej rzeczywistości tak, jak chcemy. Ten obiekt najpierw się trochę zmniejsza, potem zwiększa, on nie jest przypięty do kamery. Zawsze możemy sobie w takim momencie przypiąć ten obiekt do kamery, po prostu podpinając obiekt do pega od kamery. I zauważcie, że teraz ten obiekt razem z kamerą się skaluje, dzieje się dokładnie to, co byśmy chcieli. Ja często tego używam w momencie, w którym mam na przykład animatic w scenie i chcę, żeby ten animatic był gdzieś tu w rogu sceny jako referencja dla mnie, żebym wiedział, co mam animować w jaki sposób, i wtedy ten animatic podpinam sobie pod pega kamery i on mi wędruje razem z moją kamerą przez całą długość sceny. Bardzo, bardzo pomocne. Efektu vertigo samego w kamerze nie chcemy, lepiej każdy obiekt z osobna animować, żeby taki efekt vertigo, jeżeli chcemy, uzyskać. Teraz pomówmy sobie o tym, jak zrobić paralaksę. Ja sobie stworzyłem tutaj kilka, jak widzicie, przepiąłem sobie display, czyli to, co mi wyświetla na ekranie pod innego kompozyta, do którego są podpięte cztery warstwy. Cztery warstwy, czyli drzewka, płotek i dwa tła z tyłu. Normalnie, w-, jakbyśmy chcieli to zrobić w Animate, to oczywiście weźmiemy sobie każdą z tych warstw, będziemy przesuwać o różną wartość. Warto wspomnieć jeszcze wcześniej, co to jest tak naprawdę paralaksa i jak działa. Paralaksa to jest przemieszczanie się kilku warstw z różną prędkością, tak żeby oddać efekt głębi. Tak jak spojrzymy na jakiś obiekt, który jest dalej od nas, on będzie się wizualnie poruszał wolniej niż ten obiekt, który jest bliżej nas. I w, na przykład w Animate, jakbyśmy chcieli to zrobić, no to te drzewa byśmy musieli bardzo mocno przesunąć, ten płot trochę mniej, to tło trochę mniej, aż wreszcie to tło bardzo z tyłu, tylko troszeczkę i mamy paralaksę załatwioną. My w Toonboomie nie musimy poruszać wszystkimi czterema tymi obiektami, możemy sobie poruszyć tylko i wyłącznie kamerą i zobaczyć, jak to działa. W ten oto sposób chcemy rozsunąć te obiekty w kamerze w osi Z, więc mamy top view. To, czego nie chcemy robić tak naprawdę, to nie chcemy przesuwać tych obiektów, które nam się będą zmniejszać teraz, żeby je później zwiększyć i żeby spróbować tutaj tą skalę zachować. Nie chcemy czegoś takiego zrobić. Mamy w tych Advanced Animation Tool taki taką opcję jak Maintain Size i dzięki tej opcji, jak będziemy oddalać ten obiekt, on będzie zachowywał nam tą skalę. Jak widać, możemy sobie wysunąć ten płotek i góry przed drzewo, nie zwiększa ani nie zmniejsza nam się ten obiekt, zachowuje nam skalę. Rozsuńmy sobie to wszystko. Weźmy sobie tutaj tło, rozsuńmy i to tło z tyłu też sobie odsuńmy. Jak zobaczymy sobie w okienku na przykład perspektywy, no to widać, że mamy to wszystko tutaj w kamerze tak naprawdę rozsunięte. Tak to w tym momencie wygląda. I teraz jakbyśmy chcieli dołączyć do kamery jakiegoś pega, dołączę sobie teraz pega i przesunę z prawej do lewej strony, to to, co mi się tutaj tak naprawdę wydarzy, to jest nasza paralaksa, którą uzyskaliśmy po prostu przesunięciem kamery i mamy zachowanie tutaj takiego fizycznego odpowiednika paralaksy w rzeczywistym świecie. Obiekty, które są dalej od nas, będą przesuwać się wolniej. Oczywiście, jeżeli jesteśmy już przy kamerze i pegach, mamy również możliwość w opcjach danego pega zaznaczenia opcji trzy D i dzięki tej opcji możemy danego pega możemy sobie obracać w trzy D, dzięki czemu możemy uzyskać bardzo, bardzo dziwne, ciekawe, ciekawe rzeczy. Zobaczyć na przykład, że dany obiekt jest naprawdę płaski. Różne takie rzeczy, jeżeli tak naprawdę taki efekt będzie Wam, będzie Wam przydatny. Warto wiedzieć, że jest taka opcja. Bardzo rzadko tego, z tego korzystam, ale taka opcja istnieje. I myślę, że to wszystko, jeżeli chodzi o kamerę, rozdzielczość i to, co możemy zrobić z kamerą. Tak naprawdę należy tylko i wyłącznie uważać przede wszystkim na to skalowanie tych pegów za pomocą Transform Tool i Advanced Animation Tool, jeżeli chodzi o kamerę, no bo może dojść do sytuacji, w której uzyskamy to vertigo i ten obiekt będzie nam się zmniejszał i zwiększał, pomimo że tak naprawdę no, nie mamy czegoś takiego w naszej animacji i trzeba zdecydowanie na to uważać. To było wszystko w tym filmie. Jak Wam się podobało, to dajcie lajka i zapraszam Was na Discord. Trzymajcie się. Cześć! Dzięki wielkie za obejrzenie filmu. Wbij na Discorda, Team Discord powita Cię z otwartymi ramionami. Odpowiemy tam na Twoje pytanie związane z animacją lub Toon Boomem. Subskrybuj mój kanał, jak się podobało, jak było git, zostaw lajka i podaj to wideo dalej. Dzięki wielkie za obejrzenie i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!